Dobra, powoli dopływam na ten lotniskowiec. Trzeba zostawić łódź. No dobra, nurkuję do wody. Dobra, tu jest jakiś gość. Wskakuję. Dobra, jeden. Dobra. Gdzie tu jest jakieś przejście? Dobra, przejdę tędy. A tam jest dwóch kolejnych. Dobra, obaj śpią. O! Muszę go jakoś załatwić. O cholera. Pieprzony Fabio. Dobra, wezmę karabin na wszelki wypadek.
Halo, halo?
Stary, trochę ciszej, jestem na lotniskowcu Fabio już.
Dobra, ja dopływam.
Dobra. Na mój znak, stary, wyłącz światła.
Nie ma problemu.
Możesz wyłączać powoli.
3, 2, 1.
Zgasły.
Pięknie.
Dobra, pora na mój noktowizor. Pięknie. Działa, zgaszony.
Radary wykrywają, że Fabio jest na górze.
Dobra, dobrze wiedzieć. Pięknie, pięknie. Na samej górze?
Tak, uważaj na siebie.
Dobra, dobra. Pieprzony karabin mu wystrzelił. O! No, było blisko, nie powiem. Uff. Pieprzony wstał. Ładnie się tu urządził ten Fabio.
Łódki pływają, musiałem jakiegoś ziomka utopić.
Co mówisz?
Łódka pływała, musiałem ziomka utopić.
Dobra. O, cholera jasna, było blisko. Wziąłeś z tą łódź podwodną?
No.
Dobra. Możesz wpływać, port jest czysty już. Już.
Pływam.
Dobra. Stary, oni tu mają hydry. Pełno hydr.
No kurde, to nie, jakim cudem?
Nie wiem, nie wiem, ale mają pełno stary odrzutowców. Jestem w ich, powiedzmy, hangarze. Dobra, czysto.
Fabio się przemieszcza po całej górze.
Dobra, dobrze wiedzieć.
Stara się to zrobić cicho i go znokautuj.
Ta, na razie lecę po cichu. Szukam przejścia na górę i chyba już mam. Dobra, tu musi być to przejście. Och, pieprzony Fabio. O!
Stary, jakiemuś bioagentowi jego wystrzelił pistolet. Czekaj, muszę zgłosić im na radiu, że cholera.
Jest czysto, wystrzelił mi broń przypadkiem, bez odbioru.
Stary, to są debile jacyś.
No za inteligentni to nie są.
No nie są, cholera, znowu to miejsce.
Kurde, ci trupa ciągnąłem.
Serio?
Chyba rekiny się zaraz tu zlecą.
No, przynajmniej będzie czysto. O, kolejny. Okej. Dwóch kolejnych jest tu. Okej. U góry mają stary! Stary!
Co się dzieje?
Oni mają tu u góry same jakieś walkirie, samochody opancerzone BWP i insurgenty mafii.
Chyba nie warto tego wszystkiego niszczyć.
Nie wiem, ale patroluje tu coś u góry, stary. Normalnie ich samochód.
Dać moim ludziom, że pod całej sprawy niech tu przyjadą i trochę wezmą tego sprzętu?
Zobaczymy, czy ten lotniskowiec nie zatonie.
Nie wiadomo, czy tu jakieś ładunki nie są.
Dobra, patrol nie żyje. Za ile wrócą światła?
Masz jeszcze trochę czasu na spokojnie.
Dobra. Gdzie jest Fabio mniej więcej?
Bezpieczniki są. Jesteś.
Cholera jasna. Co?
Powinien być gdzieś za tobą.
Okej. Gościu. Śpij, śpij. Za mną. Mów kiedy, bo ja mam kiedy wrócą światła, bo ja mam stary ten noktowizor na głowie. Żeby nie oślepnął.
Spokojnie.
Cholera, gdzie on może być?
Na samej górze.
Z samej?
Niedaleko ciebie.
Ja jestem na tym głównym pokładzie. O, jest drabina, dobra. Dobra, wchodzę po niego. Za ile światła? O, światła wróciły. Dobra, Lake, mogę nie odpowiadać na radio i ty też nic nie mów teraz, wchodzę po Fabio. Rozdejmę go. Cichutko. Nie odzywaj się. No dobra, zaczynamy. Fabio! Cholera jasna. Fabio! O, jesteś!
Co cię tu sprowadza?
Odłóż broń, stary, co? Odłóż broń.
A, czemu tak? Czemu taki jesteś niewdzięczny?
Dobrze wiesz, co zrobiłeś, nie?
Nic nie wiem.
Nie? To się dowiesz. Pieprzony dziad.
Czy to jeszcze tupta chyba. Oj, Fabio, Fabio. Zobaczymy, jak będzie dalej nasza znajomość. Chodź tutaj, stary dziadzie. I po co ci to wszystko było? Mieliśmy tak dobrą współpracę. Oj, Fabio. Niepotrzebne ci to było. Teraz spotkamy się z pewnymi ludźmi i nie będzie tak przyjemnie. Lake, idę z Fabio, przygotuj już łódź.
Pożałujesz tego.
Nie, nie pożałuję, ty pożałujesz tego, co zrobiłeś. Chciałeś zabić moich przyjaciół, chciałeś zabić dodatku Lake'a, ty niewdzięczny dziadzie. Trzymaj się tam na dole, lecisz. Chodź, Fabio, biorę cię dalej.
O, zabijcie go!
O, tak się tego spodziewałem po tobie. Pieprzony dziad. O! O cholera! Co jest cholera, ma lewo rewolwer? Och, kierowca nie żyje. O! Dawaj, cwaniaczku, zejdź na dół, a nie z góry strzelasz. Cholera jasna. O! Dobra. O! Dobra. Dobra, wiem, czym pojadę. Jak to sprowadzili? Chodź tu, dziadu. Pojedziemy sobie kawałek autem. O, jednak nie! Co jest do cholery?
Umiesz się w ogóle prowadzić, głupki, ty?
Zamknij mordę, głupi dziadzie. Przątłik jest bezużyteczny. O! Dozbroiłbyś swoich ludzi w ciekawsze bronie.
Pomóż mi, a nie.
Co?
Nie do ciebie.
Słabych ludzi masz, Fabio, wiesz o tym. Biegniemy. Stary zgredzie. O!
Chyba to twój koniec, co?
O, operują, operują. Zobaczymy, jak długo.
Ha, ha, ha.
Zobaczymy, zobaczymy, czy będziesz się tak śmiał.
Zestracie się w majtki.
Dobra, gdzie on jest? Lake! Gdzie jesteś? Ugh.
Ja nie mogę nic.
Cholera jasna. Dobra, Fabio nie ucieknie nigdzie, będąc ogłuszonym. Cholera jasna.
Cholera jasna, muszę wrócić tam, gdzie byłem. O! Cholera jasna, skończyła w karabinie.
Jezu, co jest? Halo!
Jesteś?
No jestem, jakieś zakłócenia dziwne są tutaj, kur...
Dobra, ja lekkie tarapaty mam.
Ja tu czekam tą łódką. Plecy.
Gdzie ty jesteś? Gdzie jesteś?
Stoję, na dole.
Dobra, wskakuję!
Dawaj szybko. Mam Fabio.
Wynurz się! Dobra.
Dobra, dzida.
Dobra, płyń, stary.
Uuu.
Nurkuj! Masz tego dziada?
Mam, dobranoc.
Płyń do mojej dziupli.
Kur, jak oni jeszcze strzelają?
Nie wiem, ale płyń do mojej dziupli. Stary, poczekaj. Ja skoczę tylko po ciężarówkę. Masz go?
Mam go.
Stary dziad. Bierz go, pakuj go do tyłu.
Bo mu łeb rozbiłem.
Trudno. Byleby dożył do momentu, aż z nim nie pogadamy. Pakuj go do środka.
Dobra.
Masz go tam załadowany jest, nie?
Tak, ładowany księżniczka.
No, pogadamy sobie z nim. Jedziemy do mnie na Burton.
Przydałoby się z tym hamem pogadać. No dobra.
Dzięki za pomoc.
No, w porządku, wiesz, zawsze możesz na mnie liczyć przecież, nie?
Jasne. Dobra, stary, zaparkujemy wana tutaj.
O jest.
Trochę to przebudowaliśmy.
Uuu.
Wstałeś, widzę. Ja widziałem, ja do ciebie gadam, a ty myślałem, że a ty śpisz.
No spokojnie, wszystko słyszałem.
Dobra. Dobra. Bierz tego starego pieprzony Fabio. Ale to miasto jest teraz ładne. Jakoś.
Jaki on jest gruby, ile on waży?
O, weź ich schować na chwilę. Oho. Czyżby Johnny? Yo!
No siema, siema.
Yo, co wy tu robicie?
No nic, na szluga poszli, czy tam szliśmy.
No. Wy w ogóle mieszkania otworzyli. Nowe tutaj.
Jakie mieszkania?
Więc jak co, to twój kuzyn jak nie ma gdzie mieszkać, to możesz mu tutaj wcisnąć mieszkanie, one są nasze w sumie w teorii.
Aha, no, no, no.
Także stary, wiesz.
Kurwa, zaskoczyłem z dachu z nim.
Siema młody.
Co tam?
Git, git, mieszkania tu są.
I to tutaj?
Tu masz jedno.
O, to moje jest.
To twoje.
No.
O, widzisz, Johnny. Nawet masz tu, chłopie, studio.
O kurwa.
To moje studio.
O, złota, złota płyta. Palucha widzę tutaj.
<laughs> Za 2000.
A Paluch taki raper, ja no lubię.
Ta?
No, to mój idol.
Mój też.
Dobra, chłopaki, ja idę na dół, bo tam muszę poogarniać jeszcze. Johnny, ja będę miał do ciebie potem propozycję, będę do ciebie miał sprawę.
Dobra, dobra.
Co tam, młody? Widziałeś się z ojcem, słyszałem.
Widziałem się.
I jak?
Ale nie dowierzam, że to on.
To no, nie martw się, stary. Współpracujemy razem.
Serio?
Trzeba to zamknąć. Ten pokój. Jesteś z nim w środku?
Tak, zaskoczyłem z dachu i prawie sobie nogę połamałem.
Dobra. Co jest, młody?
Ja nic.
Wiesz co, jakbyś mógł na chwilę wyjść, młody.
A, mam wyjść, tak?
A czemu?
Ta, w sumie Johnny weź, możesz z nami pójść. Sprawa prosto, nie chcę, żebyś tu był. Mam pewną rzecz do obgadania z Johnem. Jest Johnny.
Dzień dobry.
O kurwa. To jest Fabio?
Spójrz, kogo mamy.
Fabio we własnej osobie widzę.
Ta, nie zdziwiło cię to, że jestem chłopie ubrany na bojowo?
I ja? No w sumie mnie nie widziałeś, bo zeskoczyłem z dachu.
Widzisz, znaleźliśmy go na jego lotniskowcu.
Se kurwa dziadek wypoczywał, co?
I co teraz z nim zrobimy tutaj? I co sobie zaraz z nim zrobimy?
Pogadamy z nim na tą chwilę. Wybudź go, Lake. Lake.
Dobrze. Wstawaj! Co jest?
No, wstaje, królewno.
Ty, żyjesz, dziadu.
Co tam, Fabio?
Uuu, coś głosek smutny. Przykre. Zachciało mi się płakać.
Dobra, pouderzę go kilka razy, jak nie jest taki chętny do rozmowy.
Oh.
O, zaczynasz gadać, fajnie, fajnie. Dobra.
No, a głośniej mów.
Co, czyżby wielki boss Fabio zaczął się łamać?
Gadaj, halo, ty!
Zabawny jesteś, Lukas. Szkoda, że nie zawsze jesteś taki cwany.
Człowieku, weź, ty lepiej zacznij gadać, bo źle to się dla ciebie skończy.
Spodziewałem się tego po tobie, że po mnie przyjdzie, zwłaszcza ty, Lukas.
Nie dziwne, skoro zacząłeś atakować moich bliskich, kretynie. Powiem ci, nawet ładnie sobie to zaplanowałeś, ale kurde, najpierw Ethan, później Lake, Johnny, a na koniec ja. Tylko problem był jeden, Tempaku. Nie przewidziałeś tego, że Lake się zbuntuje i zacznie stawiać się Ethanowi. Przyjedzie do Los Santos i zacznie z nami tutaj z powrotem wszystko ogarnąć i się wytłumaczy. Tego nie przewidziałeś.
Masz rację, Lukasie. Nie przewidziałem tego w żaden sposób.
To się bawi.
Słyszysz, co się do ciebie mówi? Przypomnieć ci umiejętność rozmowy? Zmieniasz stres w śmiech. To jest w ogóle już szczyt wszystkiego. Jesteś tak głupi i naiwny, Fabio.
Chyba chcesz jeszcze raz dostać, co? Jak smakuje łom?
On chyba już nie żyje, kurwa. Albo nieprzytomny jest.
To nie zdziwiłoby mnie to, ile już dostał razy.
No tak w ryj dostać to nie wstyd. Obudzić go?
A, trzaśnij mu.
Odsuń się, Johnny, lepiej.
Dobra, dobra.
Księżniczko.
O, budził się.
Łomny. Heh.
To co, przypomnieć ci umiejętność rozmowy, czy zaczniesz gadać znowu z nami?
Oj, chłopaki. Wszystko było zaplanowane, a ty, Lake, jak już planujesz przejąć Cayo Perico, to przemyśl, skąd weźmiesz ten sprzęt, bo dziwnym trafem twoje auta, które mi ukradłem, uległy samodestrukcji, jak ty całe Cayo Perico.
Co kurna? Ty frajerze!
Odsuń się lepiej, John, bo mu zaś zasadzi.
Dobra, dobra, dobra.
Ty, miał w takim razie jakiś moduł do autodestrukcji tego.
Całe Kajo. Śmieciu.
Jo, stary, kurwa.
Szmato ty. Nienawidzę cię.
Dobra, Lake, Lake, już spokój! Spokojnie, bo go zabijesz, to jeszcze nie jego chwila.
Wy głupcy, właśnie mi pomogliście. Nawet nie wiecie, jak bardzo daliście mi wystarczająco dużo czasu, żeby robić to, co miałem w planie awaryjnym. A i macie pozdrowienia od bestii.
Tak? A ty pozdrów Ethana.
Śmieć.
Posprzątam go.
Posprzątaj, no. A! I właśnie, Lake!
Co jest?
Chodź tu. Pozdrów Marzenę, bo to tylko dzięki niej wiemy te wszystkie informacje i udało się to wszystko.
O proszę, właśnie miałem zamiar do niej jechać.
Kurwa, strzelają chłopaki, szybko!
Nie. Młody!
To jest żart chyba jakiś.
Co?
Nie no, pojebało?
No się kurwa debil myśli, że to strzelają na zewnątrz, a to tutaj strzelaliśmy.
Czekajcie.
Także pozdrów Marzenę.
Ja was obronię, czekajcie.
Pozdrowie.
No strzelają.
Dzięki, Lukas.
Nikt nie strzela.
No jak nie?
Nie ma za co. To ja strzelałem.
Dla kogo?
A, do ściany. Ej, Johnny!
Nie, tutaj, tu. No, o kurwa.
Sprawa do ciebie.
Tak, no właśnie, miałeś jakąś sprawę, no.
Rzucisz mnie na mieszkanie?
No dobra, nie ma sprawy.
Ja mogę, mam nowy samochód.
Bo muszę sprzedać swojego Merola.
Halo.
No dobra, dobra.
Co jest, młody?
No ja mogę, ja też mam samochód.
Pokaż go.
To chodź.
Dobra, Lukas, jakby jeszcze coś chciał, to weź na radio gadaj, nie?
Spoko, pozbądź się tego furgona.
Ja spadam.
Zapakuj go do furgonetki, się nim pozbądź go.
Dobra. Muszę właśnie, ja najpierw po auto jechać.
Ja schodzę z radia. No co, widzowie? Swoją drogą, hej, cześć, witajcie, jestem Lukas, witam was w kolejnym odcinku GTA V Życie Przestępcy, widzowie. No widzicie, troszeczkę długo nie było bez żadnego przywitania, ale sytuacja tego wymagała. Pamiętajcie o tym, aby zostawić łapkę w górę wraz z subem oraz dzwoneczkiem i napisać komentarz. Dajcie znać sobie w komentarzach, co sądzicie o tym wszystkim, moi drodzy, ale pozbyliśmy się w końcu Fabio. I dajcie znać w sumie, co sądzicie o nowej miniserii na kanale, widzowie, z Igrzysk Śmierci, bo my się wszyscy przy tym dobrze bawimy, a widzę, że też odbiór jest pozytywny. Dobra, młody, co tam? Która to jest twoja nowa fura?
No, bo ten, jak się spotkałem z tatą, to mi dał 100 tysięcy i mówi kup se coś.
No. O kurde, ładna, ładna.
No, a ja jestem majsterkowicz, to stwierdziłem, że se coś tu porobię.
O eo. Co ty, R zjadłeś?
I sobie wyszło.
Miał być Oreo?
No, ja lubię Oreo.
<laughs> Ja pierdolę. Ja lubię Oreo.
Dobra, jeszcze raz.
Co, to ci nie brakło Erki? Oreo?
Nie, wiesz co, chciałem customa po prostu takiego.
No, okej, okej. You suck.
Fajne.
No fajnie. Dobra, młody, jadę, bo Johnny na mnie czeka.
A widzisz naklejkę tu?
No mówię, you suck.
No. A wiesz, na kogo naklejka pokazuje?
No. Kogo?
Na ciebie. Au!
Jesteś tępy. Nie denerwuj mnie więcej. Jadę, trzymaj się. Co za debil, widzowie, <laughs> naprawdę. Och, Johnny, to rzucisz mnie?
Zapakowany. Do oceanu, co?
Możesz go wrzucić do oceanu. To jest twój Dodge?
To nie mój kuzyna.
Aha. Ty, kuzyn, my się karniemy tym. Nic. Kuzyn nie mowa, nie?
Będziesz prowadził? No, będziesz.
No mogę prowadzić, dobra, jak chcesz.
Dobra, no dobra, no to ja idę na pasażera wtedy, no.
O stary, ale ta fura brzmi.
I zajebiste, nie?
O.
Zajebisty jest.
O stary. Ale pruje.
Ole, to leci bokiem na początku.
Kuzyn napisał, że mamy nie rozjebać, jak coś.
Na luzie, nie rozwalimy, na spokojnie.
No na luzie, ja mu zaraz napiszę.
Co tam, Johnny, u ciebie? W ogóle wybacz, że ci nie powiedziałem o tym, ale musiałem to na pilnie załatwić.
Nie no, spoko, spoko.
Stary, nie uwierzysz, co się wydarzyło.
Co się wydarzyło?
Chłopie, byłem u Fabio na lotniskowcu.
No i co? I co się stało dalej?
No co, no trzeba było się... O kurde, trzeba było się tam zakraść, no normalnie tam nie dostaniesz się. Jedziemy powoli.
Ty, co za kurwa za ten nowa bluza, stary?
A, chłopie.
Ty, kurwa, jaki trip.
Drip, drip, bratku, prosto z UK. Widzisz gdzieś zakola?
<laughs> Nie, nie widzę tak.
Nie ma.
Znaczy nie, no trochę ci rondo zapierdala koło głowy, ale to...
Dobra, ale jesteś zabawny.
Da się ominąć tym
Do Baskata wróciłem w ogóle.
Założyłem buzkucik, nie?
Kurde, ale ten Dodge'ik jest ładny, ale ja mam lepszą furę będę miał, stary.
Jaką furę będziesz miał?
Zobaczysz, ja już jestem umówiony w salonie.
Jaka fura to będzie, stary?
A, zobaczysz, dawaj, wsiadaj do Dodge'a, bo na dwa auta się przydało jechać.
No dobra, dobra, dobra.
Rockford Hill, no Rockford, Vinewood Hills, ja ci puszczę Jeepsa jak co.
Dobra.
Yo, jedź za mną, czekaj. Co jest, widzowie, młody jakiś smutny. Ty, co robisz? Chodź, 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 powiedziałem. Chodź tu, bo cię zastrzelę. Co robiłeś przy tym samochodzie? Powiesz mi czy nie? Co robiłeś przy tym samochodzie? Ostatni raz pytam, albo ci zabiję.
Nie wiem.
Zaraz się dowiemy, co robiłeś. Młody, co się stało? Co się stało?
No nic.
Co ci zrobił ten menel?
Nic, powiedział, że tata nie żyje.
To on nie żyje, a nie twój ojciec.
A ja, to jak mówił prawdę.
Mam do niego zadzwonić?
No.
Daj mi chwilę. Halo, Oskar?
No, halo.
Twój synek mi tu beczy, kurwa, na ziemi, coś z samochodem mu robią, ma to w dupie, zabijemy jakiegoś menela dla niego. Powiedz mi, czemu ludzie gadają, że nie żyjesz?
Przeżywam się dobrze.
Gdzie jesteś?
W kryjówce na Sandy.
Ta? Masz tu młody, kurwa, pogadaj z ojcem se.
No sami. No, daj mi go.
Masz, już ci go daję. Pogadaj młody z ojcem, ja idę z ziomkiem pogadać.
Halo.
Co się dzieje, widzowie, nie wytrzymam.
Tato, ty żyjesz?
Yo.
Co to za kamizelka z Panda Baja, kurwa, jakiś?
Co nie, co nie?
Ale super, myślałem...
No.
No, to jest Jack stary, nasz, wiesz, który młody, nie? Ten nowy.
No.
<laughs> Stary, jaki ucieszony. Bo nie, bo jakiś menel mu nagadał, że jego stary nie żyje.
<laughs>
A jego stary to jest ten kurwa od Draklaba naszego.
I on w to uwierzył, stary?
Ta. Dobra, ja już idę po telefon i jedziemy.
Dobra, pa.
Dawaj telefon, młody.
Trzymaj.
Och, no, i nie jęczy mi, że twój stary nie żyje.
Żyję jednak.
Co za gość, widzowie. <laughs> Jedziemy kupić samochód nowy. Dobra, widzowie, powoli dojeżdżamy, jak widzicie. To jest ta willa tutaj. Tylko tu się tak kijowo, widzowie, wjeżdża. Dobra, zaparkujemy samochód i gasimy. O, to jest tutaj.
Widzę, widzę.
Tylko nie wiem, gdzie jest właściciel, idę zadzwonimy do niego na domofon. Kurde, fajna ta fura była, ale coś nie tak z nim było według mnie. W sensie, nie wiem, nie wiem, nie czułem się w nim jakoś dobrze.
Było nie tak. No, czuję, czuję.
Zobaczymy, za ile wyjdzie.
Co to, w jakim on pałacu, kurwa, stary mieszka?
Ale co nie?
No kurwa.
Nie wiem, poczekamy, aż wyjdzie.
Fontanna zajebista, widzę. Ciekawe, ile kurwa razy tutaj ktoś naszczał, nie?
<laughs> Ale on ma fajny... O, idzie. Witam. To tutaj ja do pana jestem z samochodem. Tym Mercedesem.
Dobrze. Ile on tam miał być?
Więc tak. No, miał pan za niego 60 tysięcy dać, no.
60 tysięcy.
Ładne zakola.
<laughs> Widzowie, co?
<laughs> Debilu. Sorry.
<laughs> Co Lukasa bijesz ty, mojego ziomka?
Myślałem.
Tak, 60 tysięcy to było za tego Mercedesa. Stan, no, jest idealny, no dosłownie nic w nim...
Właśnie. Co jest?
Znokautował Lukasa, kurwa.
Nie no kur...
Zniszczyła klawiatura.
No kał.
Tak, auto jest w idealnym stanie, możesz pan sobie nawet zajrzeć do środka, proszę bardzo, otworzę panu, proszę bardzo. O, drzwi się same domykają w ogóle swoją drogą, nie wiem, czy pan wie, jakby... No nie wiem, czemu pana to śmieszy, bo to jest bajer w tym samochodzie, że drzwi się domykają same.
To dobrze.
No.
Musi pan ręki wyciągać.
Bagażnik pojemny na... Tak strzelam na oko, bo nie jestem pewien teraz, ile mi tam mówili, ale na 5 litrów ponad, nawet coś takiego pojemność 5 litrów.
Dobrze.
Więc to jak?
No to biorę.
Dobra, no to ja poproszę gotówkę.
A jeszcze jedna uwaga, siedzenia trochę obszczane, ale proszę się przyjmować.
Proszę kolegi nie słuchać.
Dobrze.
Nic na tych siedzeniach nie było robione. To pan skoczy po tą walizkę, ja tutaj przygotuję umowę sprzedaży.
Dobra, dobra.
Kurwa Johnny, bo mi klienta odstraszysz.
Serio, ja sobie żarty robię, on chyba nie ma kija w dupie.
Nie wiem, z tymi ludźmi to różnie bywa, zwłaszcza z bogaczami.
No w sumie racja.
Pierdziele. Dobra, czekam, aż podejdzie z tą gotówą. Idzie. Oh, dobra.
Dobra.
Proszę tu maznąć, prawy dolny róg.
Dobra, proszę.
Dobra, no wiadomo, oryginał dla mnie, kopia pana, czy coś takiego.
Dobra.
Ta formułka standardowa, proszę bardzo.
No wiadomo. Proszę bardzo.
Ty, fasola, co bijesz mojego ziomka?
Dobra, no to co? Proszę bardzo, jeszcze kluczyki oddaję oczywiście.
Dobra, dzięki.
I co, miłego dnia życzę.
Nawzajem.
Ty kierujesz, czy ja kierować mam?
No miłego, miłego.
Ty...
Obojętnie stary, ty kieruj, ty.
Dobra, dobra. Dobra, sobie rzucę walizę pod nogi i jedziemy. Dobra, teraz stąd wyjechać, stary, to będzie naprawdę ciężko. Ły! Dobra, ja już w to nie ingeruję, stary, co on z tym samochodem robi, <laughs> ale stanął na żywopłocie.
<laughs>
O, komuś stukłem. Słuchaj mnie, teraz taka sprawa. Jedziemy kupić od razu nową furę, także trzymaj się. Podobno budują nowy salon jakiś samochodowy.
Gdzie?
A nie wiem jeszcze.
Znaczy ten salon to już od dawna był, kurwa ten salon ma więcej lat.
Ciekaw jestem, jak będzie ten budynek wyglądał wykończony. O. Kto to? Lake?
No kurwa, muszę auto rodzinne kupić.
<laughs> A bo ty nie wiesz, Johnny, czy wiesz, o jego kobieta w ciąży.
No nie widziałem.
No, to weź zaparkuj jak człowiek, a nie wiochę robisz.
Serio? No co, trudno tam.
Robisz wstyd człowieku na mieście.
Wywalone.
Niech Johnny, napisz do kuzyna, żeby sobie wziął taksę, ja mu opłacę. Niech se samochód odbierze już.
Co kupujesz?
Dobra.
A zobaczysz, sportówkę fajną.
A czemu tu nie ma żadnego kasjera?
No idzie mu kurwa, mój dealer idzie akurat teraz, nie wiem jak swoim. Czy nie umówiłeś się?
No nie.
Co za debil. Halo, pan tutaj jest sprzedawcą?
Ty kumaty jesteś?
Czy...
Te Hinol.
On chyba nie, on nie rozumie chyba.
<laughs>
Sprzedawcą.
O! O! Dzień dobry panu. Widzowie, Franklin Clinton? Ja do pana chyba byłem umówiony, tak?
Tak, tak.
No, to do biura wejdźmy może. Poczekacie panowie.
No.
No, dobra, dobra.
No ale tak siak czekam, bo nie wiem.
Dobrze, więc co? Ja panu ile tam było? 100 tysięcy, tak?
Tak, tak. Tutaj kopia dla pana.
Jasne, już biorę. Schowam to do papierów.
Ty Frank? Ty Frank.
Jaki Frank?
No nie wiem, jak on ma.
Do
RS.
Ja też nie wiem.
Franklin Clinton jestem. Miło mi.
O, to mi również miło, Lukas.
Ile za to RSQ8?
Clinton? Jak?
Za które?
Dobra, to pan da kluczyki, bo ja bym chciał już jechać z kolegą.
To ja dam kluczyki, proszę bardzo.
Dziękuję, miłego.
A weź pokaż.
Chodź, John.
Właśnie, no pokaż to auto w końcu, stary, ja tyle na to
Ja bym chciał zobaczyć też.
Będziecie w szoku, panowie.
czekałem. 100 tysięcy wyłożyłeś, mówisz.
Ta, jeszcze wcześniej wpłaciłem z 50 prawie.
Ach, smutne jest to, że właśnie jadę po wózek.
Ta?
Nie znam się.
Inwalidzki?
O kurde.
<laughs> Inwalidzki.
<laughs> Moje, no.
Po mleko?
Moja fura nowa.
Uhuhu, ładne.
O kurde.
No, tylko że to jest Porsche 911, tylko 2019 rocznik, co nie?
Nie, ale kurwa, stary.
Tak fajne.
No, 150 tysięcy dolarów zapłaciłem, bo jeszcze wpłaciłem wcześniej 50.
Nie no, zajebiste, zajebiste. Nie no, zajebiste, stary, nie?
Super samochód, kurde, nie? A ty co?
Chuj fajny, chuj, bardzo.
Jakiś Cadillaczek rodzinny, co? Fordzik. <laughs> No.
Ja ci zaraz pokażę.
Dobra, wsiadaj, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Słuchaj to.
I kurwa, co jest? Ty, dawaj, ja chcę się przejechać, stary, nie pokaż.
Patrz to. Chłopie, średnio skręca, ale jak to brzmi.
Poka, daj kurwie miodu.
<laughs>
Nie no, stary, w chuj mi się podoba, nie? Ale że 100 tysięcy tylko dostałeś?
O, ale... Pod czym on podjechał, ten Franklin?
Ty, co jest, kurwa, czemu się wozi, stary, co to jest?
Co uciekasz?
Brzmi, słuchaj, jak to brzmi.
Jak moja kosiarka spalinowa.
Spierdalaj. On się nie zna na samochodach, jedziemy. Słyszysz te sygnały?
Słyszę, no, słyszę.
Co jest? To w stronę, chłopie, naszej dzielnicy.
A myślisz, że co tam się stało, że policja...
Stary, nawet nie chcę myśleć, co tam się wydarzyło. Czekaj, patrzę, bo Lake mi wysłał furę. Kupił RS-kę. Ale to nie teraz, nie interesuje mnie to. Cholera jasna, stary, myślisz, że coś się mogło wydarzyć?
Nie wiem, stary, szczerze. Myślę, że...
Dobra, dojeżdżamy. O kur...
Ty, pali się coś, kurwa, co jest?
Pali się cały Burton. Mafia? Ej, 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 ej!
O kurwa.
Nie strzelaj, nie strzelaj, zostawcie go! Młody, twój kuzyn tu jest też!
Ty, co jest, kurwa?
Strzelaj! Nie, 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 nie! Dawaj, dawaj, dawaj! Pieprzyć to Burton! Wsiadaj, wsiadaj, Johnny! Zaraz nam uciekną.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
O, gaz, gaz, gaz! Nie wytrzymam.
Ty chyba w prawo skręcili, stary, tam.
Kurwa, zgubiliśmy ich, stary.
No i chuj, stary, kurwa.
Nie wytrzymam.